Witajcie w kolejnej części naszego multimedialnego kursu programu Fruity Loops 10. W dzisiejszej lekcji będziemy kontynuowali temat wirtualnych instrumentów. W poprzedniej lekcji omówiliśmy już podstawy, a także zapoznaliśmy się z pierwszymi, podstawowymi maszynami. Dziś przyszedł czas na kolejne. W tej lekcji zaprezentuję Wam najważniejsze syntezatory. Syntezator to maszyna potrafiąca generować dźwięk od podstaw za pomocą syntezy. Istnieją oczywiście różne rodzaje syntezy, jednak ponieważ temat ten jest dość rozległy i do zrozumienia działania poszczególnych typów syntezy potrzebna jest dość rozbudowana wiedza z zakresu fizyki, ograniczymy się jedynie do opisu praktycznego ich wykorzystania. W pierwszej kolejności musimy przygotować naszą sesję. W tym celu ustawiamy odpowiednie tempo, a następnie dodajemy nową ścieżkę. Klikamy prawym przyciskiem myszy i przechodzimy do menu Insert. Pierwszy instrument to 3XOSC. Jest to prosty syntezator, który posiada trzy oscylatory. Dźwięk tworzony jest za pomocą drgań. Nie musimy oczywiście uruchamiać wszystkich oscylatorów jednocześnie. Aby korzystać wyłącznie z jednego, ściszamy dwa pozostałe za pomocą pokręteł volume. Podstawowa synteza ogranicza się tutaj do wyboru typu syntezy, takich jak piła, sinusoida czy krzywa. Każda z nich ma swoją własną niepowtarzalną obwiednię, a więc kształt. Ponieważ dla zrozumienia każdego pokrętła potrzebne jest po prostu eksperymentowanie z różnymi ustawieniami, zaprezentuję jedynie przykłady brzmień, jakie można uzyskać.
Wielką zaletą tego syntezatora jest bardzo niewielkie obciążenie naszego procesora. Na moim komputerze udało odpalić się naraz ponad 100 różnych dźwięków. Przejdźmy dalej. Aby nie trzeba było za każdym razem usuwać instrumentu, tworzyć nowego i wprowadzać melodii, posłużę się metodą zastępowania starego instrumentu nowym. W tym celu klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję Replace. Jak widzicie, pojawia się nam menu z wszystkimi instrumentami. Następna wtyczka to BibMap. To bardzo oryginalny instrument, który tworzy nam dźwięk na podstawie obrazu. Wiem, że brzmi to trochę naciąganie, jednak faktycznie tak to działa. Program sprawdza, jakie kolory i w jakiej kolejności znajdują się w pliku, który do niego zaimportujemy. Jest idealny do tworzenia atmosferycznych, ponurych padów z dużą ilością pogłosu. Producent dostarczył kilka przykładowych grafik, które możemy tu bezproblemowo przetestować. Brzmi ciekawie, prawda? Oczywiście, nic nie stoi na przeszkodzie, aby stworzyć własne grafiki. Przejdźmy dalej. BooBass to bardzo prosty syntezator generujący dźwięk basu. Praktycznie jedynymi parametrami, na które mamy wpływ, to obcięcie lub podbicie trzech różnych pasm częstotliwości: basu, środka i góry. Ponieważ ten instrument ma bardzo małe możliwości, przejdziemy dalej. Kolejny instrument został już w skrócie omówiony w poprzedniej lekcji. Mowa tutaj oczywiście o FL Keys. Jest to mały syntezator generujący brzmienie klawiszy. Dostępne są tutaj trzy gotowe presety. Reszta to już tylko nasza inwencja twórcza w zabawie z suwakami. Brzmienie niestety jest bardzo plastikowe, dlatego dość rzadko wykorzystuję tę wtyczkę. Zobaczmy jednak, jak brzmią poszczególne presety, wcześniej wprowadzając prostą melodię.
Wciskamy play i przeglądamy presety za pomocą strzałek. Ok, przejdźmy dalej. FL Slayer to jedna z niewielu maszyn wirtualnych w tak dobry sposób generująca brzmienie gitary analogowej i elektrycznej. Zawiera bardzo dużo opcji konfiguracyjnych, poczynając od budowy gitary, aż do stylu gry. Możemy nawet wpływać na takie parametry jak naciąg strun czy ich strojenie. Dodatkowo plugin został wyposażony w prosty korektor oraz generator efektów. Aby wybrać odpowiedni efekt, po prostu wskazujemy go na tej liście, a następnie dopasowujemy go za pomocą dwóch parametrów. Wtyczka stoi naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Posłuchajcie tylko przykładowych presetów. Mocno polecam ten poprzedzony słowem power. Przejdźmy dalej. DX10 to prosty syntezator opierający się na tzw. syntezie FM. Posiada dwa modulatory oraz edytor amplitudy. Ponieważ zasada działania tej syntezy jest naprawdę bardzo skomplikowana, całkowicie sobie ją odpuszczę. Zobaczmy jedynie, jakie efekty daje nam poruszanie poszczególnymi gałkami.
Na wyróżnienie zasługuje opcja VIP, pozwalająca na dodanie tzw. Vibrato. Brzmi ciekawie, prawda? Kolejnym przydatnym narzędziem będzie niewątpliwie klawiatura, którą możemy wyświetlić bądź też ukryć za pomocą tego przycisku. Odegrajmy jeszcze przykładowe presety. Brzmi to bardzo fajnie. Polecam go do generowania brzmienia elektrycznego pianina oraz fletu. Przejdźmy dalej. SimSynth to kolejna wersja omawianego syntezatora 3XOSC. Tutaj również widnieją trzy oscylatory, wspomagane kilkoma ciekawymi efektami. Ponieważ zasada działania nie różni się zbytnio od poznanych już maszyn, poprzestaniemy na odsłuchaniu kilku przykładowych brzmień. Ostatnie dwa syntezatory, VASP i VASP-XT, to dwa syntezatory nie różniące się niczym szczególnym. Porównałbym je do SimSyntha z tą różnicą, że mamy tutaj możliwość dodania fajnie brzmiących filtrów. Syntezatory te mają głównie zastosowanie przy tworzeniu padów i spokojnych, wyważonych brzmień. Zresztą posłuchajcie sami.
W tej lekcji to już wszystko. Omówiliśmy już wszystkie pełne wersje syntezatorów dostępnych na pokładzie programu Fruity Loops 10. W kolejnej lekcji powiemy sobie kilka słów o tzw. automatach perkusyjnych. Zatem do zobaczenia.